Cześć kochani, witajcie w przygodzie, która zmienia zasady gry. W tym szybkim przewodniku pokażemy Wam, jak bez wysiłku przekształcić Wasze oszałamiające projekty z Canva w potężne prezentacje PowerPoint. Załóżmy, że to jest nasza prezentacja i musimy ją zapisać, a mamy trzy strony. Pierwszym krokiem jest kliknięcie przycisku udostępniania, przewinięcie w dół i kliknięcie Więcej. Teraz po prostu kliknij na Microsoft PowerPoint, oto jest, i kliknij Pobierz. Teraz wszystkie trzy strony zostaną pobrane do PowerPointa. Gdy zostanie pobrane, następnym krokiem jest kliknięcie przycisku udostępniania. Teraz kliknij Pobierz i po prostu wybierz typ pliku jako GIF. Pamiętaj, że tutaj musisz pobrać każdą stronę ręcznie, więc najpierw wybierz stronę numer jeden, pobierz ją, teraz wybierz stronę numer dwa i pobierz. I znowu teraz wybierz stronę numer trzy i pobierz. Pamiętaj, aby pobrać to w pliku GIF. Teraz, gdy to jest zrobione, przejdź do Microsoft Office i otwórz stronę prezentacji, kliknij na pustą prezentację i otworzy się nowa karta. Gdy jest otwarta, kliknij na obrazy tutaj, kliknij na to urządzenie i wybierz stronę po stronie. Pozwól, że dodam strony. Strona numer jeden, strona numer dwa i strona numer trzy. W Canva nie tylko prezentujesz, ale i zachwycasz. Pozwól swoim pomysłom zabłysnąć i zadziw swoją publiczność. Zacznij tworzyć z Canva już dziś i wynieś każdą prezentację na nowe wyżyny. Twoja historia sukcesu zaczyna się teraz. Jeśli treść Ci pomogła, zostaw lajka pod filmem, zostaw komplement lub sugestię w sekcji komentarzy. Subskrybuj kanał, aby śledzić nasze treści. Cześć!